dwudziesty piąty listopad dwa tysiące dwudziestego. Te filmiki to nie są porady. Nigdy nie rób to, co ja. Nie podejmuj żadnych decyzji w oparciu o te filmiki. To są tylko dla rozrywki twojej i mojej. Eee, taki szybka, takie szybkie uaktualnienie tutaj. Eee, więc e, jem. E, dzisiaj rano zjadłem pierwszy, drugi posiłek. Prawda, y, dreszcze minęły, dreszcze mi minęły. Y, no i siła mi, mi wróciła. Y, czuję się, prawda, maszeruję teraz sobie, prawda, szybkim krokiem i czuję się normalnie. Y, już się nie, nie męczę się już tak nawet zwykłym spacerem, jak się męczyłem przedtem, podczas głodówki. I no i czuję się na siłach. Mógłbym teraz po prostu założyć trampki i, i zrobić tysiąc pięćset metrów na czas bez problemu. Co jeszcze? O, chciałem powiedzieć, że właśnie, właśnie po takiej głodówce człowiek jest niesamowicie yy, wrażliwy na, na to jedzenie, które się je. Prawda, jest wyostrzone, są wszystkie zmysły są wyostrzone i po prostu teraz dobrze w takim przypad-, w takiej, po takiej, po takiej głodówce sobie y, testować różne rzeczy, które się je, prawda? Więc y, jak coś zjem, to od razu widzę, jaka jest reakcja, prawda? Y, Co się dzieje. Więc y, już zaczynam sobie wy-, zaczynam sobie trochę po prostu e, jakby, prawda, zaczynam sobie układać, których rzeczy już nie będę jadł, bo widzę, jakie są, widzę, jaka jest reakcja, prawda? E, więc e, o tym, <clears throat> więc muszę sobie teraz jakąś dietę poukładać odpowiednią, taką, żeby się znowu nie zapędzić w ten sam, w ten sam róg, co przedtem. I, no i oczywiście kawę pobiłem. To będę musiał później powiedzieć więcej na ten temat.
Na temat kawy, no bo dawno nie mówiłem o tej kawie. <laughs> Sobie wczoraj z, z, uświadomiłem, że, no, że dawno nie mówiłem o kawie, ale przecież, przecież kawę pobiłem i, i e, po prostu e, będę musiał opowiedzieć, jak to się, jak to się stało, jak się czułem, jeśli chodzi o kawę podczas tych e, poprzednich dziewięciu dni. Okej, to, to do, do później. Cześć.